Dzisiaj chciałbym się z Wami podzielić taką moją refleksją na temat Kościoła. Wiele już mówimy na temat Kościoła, wiele słyszymy na temat Kościoła, ale ja ostatnio miałem taki fajny sen, w którym śniła mi się rodzina, ale taka szczególna rodzina. Pomyślałem sobie, że oczywiście często mówimy, że Kościół to ciało, bo tak mówi Biblia, 12 rozdział listu do Koryntian, czyli połączony ze sobą organizm, ale też często mówimy, że jesteśmy rodziną. Biblia nam mówi, że mamy Ojca, który jest w niebie, a my jesteśmy, mówimy o sobie, jesteśmy braćmi i siostrami, tak nas też nazywa Biblia. Ale pomyślmy o rodzinie. Wyobraźmy sobie taką rodzinę. Oto jest tata, który stara się, robi wszystko, aby związać koniec z końcem i czasem zamartwia się, skąd weźmie kolejne pieniądze na jakieś rachunki. Mama, która zmęczona po pracy biegnie do domu, a tu mały synek akurat zbił jej ulubiony wazon i jeszcze przeciął sobie rękę i biedna nie wie, w co ręce włożyć, czy zbierać szkło, czy ratować swojego synka. Mamy ciocię, która czasem przychodzi i zawsze lubi ponarzekać, zawsze lubi zwrócić uwagę, że to jest nie tak, że zasłony nie pasują do firan i tak dalej, i tak dalej. Mamy dziadka, który już nie dosłyszy, jest trochę niedołężny i trochę czasem się denerwuje, że gdzieś pilot się zapodział, a sam go gdzieś zostawia w różnych miejscach. Mamy córkę, która bardzo chciałaby dostać nowy rower. Marzy o tym nowym rowerze i mówi: tato, kup mi rower. Tak bardzo mi zależy, żeby mieć nowy rower. Córuś mówi: tato, naprawdę bardzo bym chciał, no ale w tej chwili nie mogę. A ona na to, jak to zbuntowany nastolatek: nie kochasz mnie, dlatego nie chcesz mi kupić rowera. Mamy w końcu babcię, która gdzieś tam pierogi lepi, robi barszcz, i gdzieś tam troszczy się o wszystkich, stara się, żeby wszyscy byli szczęśliwi, ale nikt tak może do końca tego nie zauważa, a czasem wszyscy zauważają i są wdzięczni. I tak dalej, i tak dalej można wymienić. Rodzina. Rodzina to nie jest miejsce doskonałe. To jest dom, w którym szukamy oparcia, Ale to jest dom, w którym są niedoskonali, zwykli ludzie, którzy mają swoje problemy, mają swoje obciążenia, mają swoje wyzwania. Podświadomie czasami, gdy myślimy o tej Bożej rodzinie, albo w ogóle gdy myślimy o rodzinie, to mamy taki reklamowy obrazek takiej rodziny idącej przez piękny las, w pięknym słońcu. Tato trzyma na barana swojego synka, mamusia uśmiechnięta, oboje piękni, młodzi, zdrowi, dzieci baraszkują wokół, piesek biega i tak dalej, świeci słoneczko, ptaszki śpiewają. To jest piękny obraz i to nie jest nieprawda, tylko to jest niepełny obraz. Oczywiście piękne są te chwile, kiedy w rodzinie doceniamy się nawzajem, kiedy kochamy się, kiedy szanujemy się, kiedy wychodzimy sobie naprzeciw, ale rodzina to także ten obraz, o którym mówiłem wcześniej. I bądźmy tego świadomi, że będąc w Kościele, nie jesteśmy w miejscu idealnym. I najważniejsze, myślę, to co powtarzam od wielu, wielu lat, to czego uczę wszystkich liderów, pastorów i wszystkich w kościołach, na które mam jakikolwiek wpływ. Jeśli czasem widzimy, że brak miłości w Kościele, to wnośmy tą miłość. Nie mówmy tylko o tym, że brak miłości, ale wnośmy tą miłość. Jeśli brak wiary, to budujmy swoją wiarę i bądźmy tym czynnikiem, który wnosi wiarę. Jeśli brak troski, to róbmy wszystko, aby wnosić tą troskę. Dlaczego? Dlatego, że taki jest Pan Bóg, dlatego, że taki jest Pan Jezus, dlatego, że taka jest Boża filozofia. Dawajcie, a będzie wam dane. Człowiek, który oczekuje tylko i ma postawę roszczeniową, nigdy tak naprawdę nie będzie zadowolony, nigdy nie będzie szczęśliwy i nigdy, nigdzie nie znajdzie swojego prawdziwego miejsca. Ale człowiek, który rozumie, że rodzina, w której jest, jest może niedoskonała, ale to jest jego rodzina, to jest kochana rodzina i on stara się w niej robić wszystko, aby ludzie się nawzajem doceniali, kochali, szanowali, ten człowiek będzie szczęśliwy, będzie wypełniał Bożą wolę i bardzo często to właśnie taki człowiek dostępuje poczucia spełnienia, radości i szczęścia w rodzinie i taki człowiek tak naprawdę jest najbardziej wdzięczny za rodzinę, którą otrzymał w Bogu. Kościół to miejsce, w którym okazujemy sobie miłość, szacunek, wsparcie, ale Kościół to też miejsce, do którego wnosimy nasze problemy, nasze wady charakteru, nasze złe humory, nasze problemy, nasze ciężary, nasze wyzwania codzienności. I w tym tak bardzo musimy się nawzajem rozumieć, wychodzić sobie naprzeciw i kochać. I kochać mimo wszystko, bo tato powinien kochać mamę, niezależnie od tego, czy jest zmęczony, czy nie. Mama powinna kochać tatę, dzieci powinny się nawzajem szanować i kochać, chociaż są niedoskonałe i chociaż są różne.